Apollo Creed, mistrz świata wagi ciężkiej w boksie, szykuje się do kolejnej obrony tytułu. Walka ma odbyć się w Filadelfii, jednak pięć tygodni przed jej terminem przeciwnik Creeda doznaje kontuzji. Apollo nie chce, żeby całe przygotowania poszły na marne, więc postanawia dać szansę jednemu z lokalnych pięściarzy. Wybór pada na Rockiego Balboę, ponieważ Creedowi podoba się jego pseudonim – Włoski Ogier. Rocky jest trzydziestoletnim leworęcznym pięściarzem, który zmarnował swój potencjał i nigdy nie osiągnął sukcesu. Początkowo odmawia udziału w walce, bo nie chce, żeby miliony ludzi patrzyły, jak dostaje łomot.
Mistrz polecił mi unikać niepotrzebnych walek.
Zmienia jednak zdanie, gdy słyszy, że wynagrodzenie wynosi sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Zaczyna trening w rytm piosenki, której pozytywne oddziaływanie na motywację, siłę oraz wytrzymałość zostało potwierdzone naukowo. Wstaje z samego rana, wypija szklankę surowych jaj na śniadanie, sparuje z zamrożonym mięsem, dużo biega w brudnym dresie i wali gruchę. Nie jest to najbardziej profesjonalny trening, ale na szczęście z pomocą przychodzi mu Mickey Goldmill, stary trener bokserski o głosie przepitego menela. Za kołnierz nie wylewa także najlepszy kumpel Rockiego, Paulie. Rocky kręci z jego siostrą, Adrienne. To bardzo nieśmiała dziewczyna, która pracuje w sklepie zoologicznym.
Hi, doggy.
You're my favorite customer.
Thanks a lot. Bye.
Rocky zabiera ją na spacery, podczas których krzywa buzia mu się nie zamyka. W końcu zaprasza Adrienne do siebie i zalicza pierwszą bazę, a wkrótce i kolejne. Noc przed walką Rocky obiecuje Adrienne, że zrobi wszystko, aby wytrzymać w ringu z Apollo Creedem do samego końca. Ta sztuka nie udała się do tej pory żadnemu pięściarzowi. Walka odbywa się pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Jest to dwusetna rocznica uchwalenia Deklaracji Niepodległości Stanów Zjednoczonych, dlatego Apollo Creed wychodzi na ring przebrany za George'a Washingtona, a później udaje także wujka Sama. Na początku walki mistrz wyraźnie lekceważy mało znanego przeciwnika. Rocky natomiast daje z siebie wszystko i Apollo Creed po raz pierwszy w swojej karierze ląduje na deskach. Szybko się jednak otrząsa i zaczyna traktować przeciwnika poważnie. Rocky nie wie, czym jest garda, więc przyjmuje mnóstwo ciosów na głowę. Mimo to dzielnie utrzymuje się w ringu przez kolejne rundy, czym zdobywa coraz większą sympatię widzów. W pewnym momencie jego oko jest tak spuchnięte, że nic nie widzi. Żąda więc, aby rozciąć jego powiekę. Fuj. Wraca na ring i w ostatniej rundzie przejmuje inicjatywę. Ma już Apollo Creeda na linach, ale wtedy rozbrzmiewa gong kończący walkę. Rocky dotrzymał słowa danego Adrienne. Krzyczy imię swojej ukochanej, a ta wbiega na ring i oboje wyznają sobie miłość, nie zważając na ogłoszenie decyzji sędziów. Walkę wygrywa Apollo Creed, ale to Rocky jest bohaterem publiczności. Na koniec warto jeszcze wspomnieć, że pierwszy Rocky zdobył Oscara za najlepszy film roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Miał też aż dziesięć nominacji. Był, albo przynajmniej starał się być, filmem poważnym. W przeciwieństwie do kolejnych części, o których za chwilę. Wcześniej jednak chcę wam przedstawić Gaminate oraz promocję, którą dla was przygotowali. Szczególnie zainteresowani mogą być ci, którzy piją dużo energetyków oraz ci, którzy piją surowe jajka, bo chcą być jak Rocky.
Przewagą Gaminate nad energetykami jest przede wszystkim długość działania, która może wynieść nawet sześć godzin. Kładzie więc pod tym względem wszystkie energetyki na deski. Dodatkowo Gaminate zawiera dwanaście aktywnych składników, dzięki czemu nie tylko zwiększa pobudzenie, ale także pozytywnie wpływa na koncentrację. W puszce Gaminate jest trzydzieści porcji, więc wychodzi zdecydowanie taniej od popularnych energetyków. A można tę cenę jeszcze obniżyć, korzystając ze wspomnianej promocji. Przy zamówieniu wystarczy wpisać kod widoczny na ekranie, aby otrzymać dziesięć procent zniżki. Po zaciętym boju z Creedem, Rocky zdobył sporą popularność i pierwszy raz w życiu rozdaje autografy. Co ciekawe, robi to prawą ręką, a nie lewą. Kolejne walki grożą mu jednak utratą wzroku, więc postanawia zakończyć karierę i skupić się na życiu prywatnym. Bierze ślub z Adrienne i razem wprowadzają się do nowego domu. Spodziewają się także dziecka. Przez cały ten czas Apollo Creed nie daje Rockiemu spokoju i wyzywa go na rewanż.
Sunday, Saturday, baby, you going down!
Chce za wszelką cenę udowodnić sobie oraz wszystkim dookoła, że poprzednia walka była wypadkiem przy pracy. Rocky go ignoruje i próbuje swoich sił w reklamie. Nie potrafi jednak przeczytać prostego tekstu, a jego analfabetyzm i brak wykształcenia nie pozwala mu także na znalezienie dobrze płatnej pracy. Z kasy zarobionej na walce nie zostaje już nic i w obliczu problemów finansowych Balboa postanawia wrócić na ring. Adrienne oczywiście jest temu przeciwna, bo martwi się, że jej mąż straci wzrok. Rocky odpowiada, że boks to jedyna rzecz, na której się zna. Trener Mickey początkowo również odradza mu powrót na ring, ale zmienia zdanie, gdy słyszy kolejne wyzwiska Creeda pod adresem swojego podopiecznego.
Kurwa, rozjebie go na ringu bez kitu, już, już teraz nie ma przelewek bez kitu.
Chce nauczyć Rockiego walki prawą ręką, aby lepiej chronił swoje chore oko. Szkolenie obejmuje także łapanie kury. Balboa nie może się jednak skupić, bo Adrienne ma na niego focha. Sytuacja robi się jeszcze gorsza, gdy kobieta ląduje w szpitalu i rodzi wcześniaka. Dziecko jest całe, zdrowe i strasznie owłosione, ale Adrienne zapada w śpiączkę. W tej sytuacji Rocky zupełnie odpuszcza trening, aby opiekować się żoną. Nie ma jednak tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ po wybudzeniu się ze śpiączki, Adrienne pozwala mężowi na walkę. Tak więc włoski ogier, napędzany przepitym głosem Mikiego, wraca do treningów ze zdwojoną siłą. Znowu biega w swoim brudnym dresie oraz zakłada czerwoną opaskę, którą już niedługo będzie nosił także w innym filmie. Udaje mu się też w końcu złapać kurę. Przed walką, podobnie jak ostatnim razem, Rocky modli się nad umywalką. Gdy wchodzi na ring, Apollo Creed obiecuje mu knockout.
You going down!
I początek faktycznie zwiastuje rychłą klęskę Rockiego, który nadal nie nauczył się trzymać gardy. Balboa wytrzymuje jednak w ringu przez kolejne rundy i Apollo staje się coraz bardziej sfrustrowany. W ostatniej rundzie włoski ogier zadaje mu potężny cios, po którym obaj lądują na deskach. Sędzia zaczyna odliczanie. Creed próbuje się podnieść, ale szybko wraca do pozycji na Najmana. Balboa natomiast ostatkiem sił wstaje, ku radości zgromadzonej publiczności, trenera Mikiego oraz Adrienne. Rocky Balboa zostaje mistrzem świata w wadze ciężkiej.
Yo, Adrian! I did it! I Of the Sztajger wszystko widzi i wie.
Trzecią część rozpoczyna wejście tygrysa, a właściwie to oka tygrysa. W rytm tej piosenki Rocky broni tytułu mistrza świata w kolejnych walkach, pojawia się na okładkach gazet oraz radzi sobie w reklamach dużo lepiej niż wcześniej. Nie stroni także od imprez charytatywnych. To właśnie podczas jednej z nich zalicza błazeński pojedynek z Hulkiem Hoganem. Rocky jest sławny, bogaty, syty i coraz starszy. Ogłasza więc zakończenie kariery, ale uroczystość zakłóca James Clubber Lang, grany przez mistera T. Facet wspiął się na szczyt bokserskiego rankingu, nokautując przeciwnika za przeciwnikiem. Zarzuca Rockiemu tchórzostwo i świadome dobieranie słabszych rywali w walkach o obronę tytułu. Gdy Mickey przyznaje, że jego rywale faktycznie byli starannie selekcjonowani, jest oczywistym, że teraz Balboa na pewno podejmie rękawice. W dzień walki dochodzi do awantury i mister T popycha Mikiego. Staruszek jest w kiepskim stanie i Rocky wychodzi na ring bez niego. Podczas walki jest rozkojarzony, bo martwi się o swojego trenera i przyjaciela. Brak koncentracji oraz słabe przygotowanie do walki sprawiają, że w drugiej rundzie Rocky zostaje znokautowany przez mistera T. Ale to nie koniec złych wieści. Mickey jest w stanie krytycznym. Tuż przed śmiercią Rocky okłamuje go, że wygrał walkę, aby jego przyjaciel mógł odejść w spokoju. Balboa jest załamany, ale pomocną dłoń niespodziewanie wyciąga Apollo Creed. Zaciąga go z powrotem na trening i przygotowuje do rewanżu. Dzięki niemu włoski ogier odzyskuje wigor i znowu czuje głód zwycięstwa. Przed walką mister T rzuca swoim słynnym tekstem, a następnie idzie na wyniszczającą wymianę ciosów z Rockym.
But I pity the fool.
Obaj gardzą gardą, więc raz za razem dają sobie razy po twarzy. Ostatecznie Rocky okazuje się być większym twardzielem i tym razem to on jest górą. Odzyskuje tytuł mistrza świata, ale chyba jeszcze większym sukcesem jest to, że jego relacja z Apollo Creedem przeradza się z zaciekłej rywalizacji w wielką przyjaźń. Do tej pory Rocky walczył o mistrzostwo świata. Teraz będzie walczył o losy świata. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty. Związek Radziecki i komunizm wciąż mają się dobrze, a do Stanów Zjednoczonych przybywa Iwan Drago, nafaszerowany sterydami wyrwidąb. Drago wyzywa Rockiego na pojedynek, ale Apollo Creed tęskni za sławą i za ringiem, więc postanawia przypomnieć o sobie. Staje do walki zamiast Rockiego. Drago okłada go niemiłosiernie, więc Balboa chce poddać swojego przyjaciela. Creed nie chce o tym nawet słyszeć. Kontynuuje walkę, co kończy się dla niego tragicznie. W wyniku odniesionych obrażeń umiera w ringu.
If he dies, he dies.
Trzeba przyznać, że Rosjanie są przedstawieni w tym filmie bardzo wiernie. Rocky chce pomścić swojego przyjaciela, ale walka musi odbyć się w Moskwie, ponieważ po zamordowaniu Apollo Iwan Drago jest niemile widziany w Stanach. Rocky decyduje, że musi w stu procentach skupić się na treningu, a że nie ma ku temu lepszego miejsca niż drewniana chatka gdzieś na Syberii, to rusza właśnie tam. Zabiera ze sobą Poliego i Duke'a, który był trenerem Creeda. Do tej pory w każdym filmie oglądaliśmy kompilacje z przygotowań do walk i Rocky cztery nie stanowi tutaj wyjątku. Podczas gdy Drago trenuje w komfortowych warunkach pod okiem całego sztabu trenerów i naukowców, Rocky ciągnie sanie z Polim, rąbie drewno czy biega w śniegu sięgającym po pas. Tak przygotowany staje do walki z Iwanem Drago.
I must
Z początku wyraźnie przegrywa, ale udaje mu się zranić Drago. Gdy widzi, że przeciwnik krwawi, zyskuje pewność siebie. W następnych rundach przejmuje inicjatywę, a nawet przyciąga zgromadzoną publiczność na swoją stronę. W końcu kładzie Rosjanina na deski. Nie dość, że wygrywa, to jeszcze wygłasza przemowę, która kończy komunizm. Dokładnie sześć lat po tej przemowie upada Związek Radziecki. Dziękujemy ci, Rocky. Rocky przez cztery filmy nie opanował gardy, więc nie dziwi informacja, że nabawił się uszkodzenia mózgu, przyjmując tyle ciosów na głowę. Co gorsza, jego księgowy pozostawiony bez nadzoru zdefraudował cały majątek i teraz Rocky jest bez grosza. Zatem państwo Balboa są zmuszeni wrócić na stare śmieci. Adrian znowu pracuje w sklepie zoologicznym, a Rocky otwiera klub bokserski, który należał do Mikiego. Zabiera się za trenerkę i wkrótce zgłasza się do niego Tommy Gunn, utalentowany, choć dosyć agresywny pięściarz. Rocky zostaje nie tylko jego trenerem, ale także menedżerem. Tommy Gunn pnie się po szczeblach kariery i zaczyna się nim interesować paskudny promotor bokserski. Postać oparta na Donie Kingu, jednym z najbardziej odrażających ludzi sportu, gorszym nawet od Blattera czy Infantino. Facet mąci chłopakowi w głowie i Tommy chce do niego dołączyć. Prowadzi to do spięcia z Rockim, więc ich współpraca dobiega końca. Mimo to Balboa dopinguje Tommy'ego, gdy ten walczy o tytuł mistrza świata i przeżywa walkę, jak gdyby to on sam był w ringu. W zwycięskiej przemowie Tommy jednak nie raczy wspomnieć o tym, co zrobił dla niego Rocky. Zamiast tego dziękuje nowemu promotorowi. Publiczność na niego gwiżdże, a dziennikarze twierdzą, że nie dorasta do pięt Rockiemu. Tommy wpada w szał i wyzywa Balboę na pojedynek, ale ten odmawia. Paulie staje po stronie szwagra i karci Tommy'ego za to, jak potraktował Rockiego. Wtedy gówniarz uderza go w twarz, a tego włoski ogier już nie daruje.
Pałka się już przegła.
Dochodzi do walki ulicznej, w której Rocky rozprawia się z Tommym oraz daje nauczkę jego promotorowi. Następnie znika z ekranów na szesnaście lat. Po długiej przerwie Rocky powraca jako sześćdziesięciolatek. Nie ma już wiele wspólnego z boksem, poza tym, że opowiada historię z czasów swojej świetności. Robi to w restauracji, której jest właścicielem. Nazwał ją u Adrian na cześć zmarłej żony. Tak, Adrian nie żyje. Parę lat wcześniej przegrała walkę z rakiem. Rocky ma też coraz gorszy kontakt z synem Robertem i został mu tylko Paulie. Zdaje się, że pogrążonego we wspomnieniach staruszka nie czeka już w życiu nic ciekawego. Aż tu pewnego dnia w telewizji zostaje ukazana symulacja walki Rockiego w swoim primie przeciwko obecnemu mistrzowi świata, Masonowi Dixonowi. Komputerowy Rocky wygrywa walkę i znowu robi się głośno o tym prawdziwym. Promotorzy Dixona postanawiają wykorzystać tę okazję, aby zarobić trochę łatwego grosza na czymś, co dziś nazwalibyśmy freak fightem. Składają Rockiemu ofertę walki pokazowej. Syn Rockiego, Robert, stara się odciągnąć ojca od tego pomysłu.
Obarcza go także winą o swoje niepowodzenia, na co Rocky odpowiada, że zrzucanie winy na innych jest dla tchórzy. Następnie wygłasza przemowę, która przechodzi do historii.
But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward.
Musisz być twardy. Albo umiesz to, albo nie umiesz. Jak nie umiesz, znaczy się nie nadajesz.
Po tych słowach Robert od razu odzyskuje utracony szacunek dla ojca i nie pyta go o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły. Rocky rozpoczyna treningi z Duke'iem, trenerem Apollo Creeda, który wcześniej przygotowywał go też do walki z Ivanem Drago. Podziwiamy montaż w starym dobrym stylu i widzimy, że Rocky nadal pije surowe jajka. Tak więc włoski ogier, a może już raczej stary Bucefał, wraca na ring. Walka rozpoczyna się zgodnie z przewidywaniami. W pierwszej rundzie Dixon obija Balboę, jednak w drugiej uderza staruszka niefortunnie i doznaje kontuzji lewej ręki. Rocky czuje krew i teraz to on obija przeciwnika, kładąc go nawet na deski. Młody pięściarz rewanżuje się tym samym w ostatniej rundzie, ale Rocky się nie poddaje. Ostatnie minuty walki to ostra wymiana pomiędzy oboma pięściarzami, ale Balboa trzyma się do samego końca, wbrew wszelkiej logice. Niestety, podobnie jak w przypadku pierwszej walki z Apollo Creedem, Rocky znowu przegrywa przez niejednogłośną decyzję sędziów. Jest za to oczywiście bohaterem publiczności, podobnie jak czterdzieści lat temu. A żeby historia zatoczyła pełne koło, Rocky odwiedza grób Adrian i mówi:
We did it.
Po dziewięciu latach uniwersum Rockiego powraca, ale Balboa nie jest już głównym bohaterem. Fabuła koncentruje się teraz na losach nieślubnego syna Apollo Creeda, Adonisa. Chłopak przyszedł na świat tuż po tym, jak Apollo zginął w walce z Ivanem Drago. Wychowała go żona Apollo, Mary Ann. Pewnego dnia udaje się do Filadelfii i prosi Rockiego, żeby został jego trenerem. Mając w pamięci niezbyt udaną przygodę z Tommym Gunnem, Balboa odmawia. Młody Creed jest jednak uparty i w końcu Rocky daje się namówić. Szybko dostrzega w chłopaku ogromny potencjał. Szkoli go w starym stylu, więc trening obejmuje łapanie kury, czy też wspólne walenie gruchy. Panowie nawiązują ze sobą bliskie relacje i Adonis wkrótce zamieszkuje z Rockim w pokoju Pauliego, który zmarł jakiś czas temu. Donnie wygrywa swoją pierwszą walkę, ale występuje w niej pod nazwiskiem swojej biologicznej matki, Johnson. Nie chce bowiem, żeby ludzie oceniali go przez pryzmat ojca. Woli zapracować na własne nazwisko. Jednak jego sekret szybko wychodzi na jaw. Aktualny mistrz świata, Ricky Conlan, ma niedługo trafić za kratki za nielegalne posiadanie broni. Jego promotor chce wykorzystać ostatnią walkę do zarobienia dużych pieniędzy. A że żadna walka nie może się sprzedać lepiej niż walka z synem legendarnego Apollo Creeda, trenowanego przez jeszcze bardziej legendarnego Rockiego Balboę, to składa propozycję naszym bohaterom. Donnie początkowo odmawia występu pod nazwiskiem Creed, ale zdając sobie sprawę, że taka szansa może się szybko nie powtórzyć, decyduje się na walkę. Los uśmiecha się do niego także na polu prywatnym, gdy poznaje Biankę, młodą piosenkarkę. Mniej szczęścia ma za to Rocky.
W trakcie przygotowań do walki okazuje się, że ma raka i musi poddać się chemioterapii. Nie jest to jedyna osoba z otoczenia Adonisa, która ma problemy zdrowotne. Okazuje się, że Bianca zmaga się z upośledzeniem słuchu. Nie przeszkadza jej to jednak w karierze muzycznej, tak samo jak Rockiemu chemioterapia nie przeszkadza w przygotowaniu Donniego do walki. Mary Ann wręcza swoją bękartowi gacie po tacie i tak uzbrojony młody Creed wkracza na ring. Sama walka jest podobna do tej, jaką Rocky stoczył z Apollo Creedem. Donnie, na przekór ekspertom, dzielnie trzyma się w ringu. Kilka razy ląduje na deskach, ale za każdym razem wstaje. Zdobywa tym sympatię publiczności, a w ostatniej rundzie przejmuje inicjatywę i jego przeciwnika ratuje gong. Niejednomyślną decyzją sędziów przegrywa walkę, ale drzwi do dalszej kariery stoją przed nim otworem. Od walki z Rickiem Conlanem mijają trzy lata. Rocky w tym czasie wygrywa z rakiem i pomaga Donniemu zdobyć tytuł Mistrza Świata. Opromieniony sukcesem, Creed oświadcza się Biance i oboje planują wspólną przyszłość. Ich plany komplikuje pojawienie się niejakiego Iwana Drago. Facet przybył do Stanów wraz ze swoim synem, Wiktorem, i wyzywają Donniego na pojedynek. Creed chce pomścić ojca, ale musi znaleźć innego trenera, bo Rocky jest przeciwny walce z młodym Drago. Donnie przygotowuje się pod okiem Tony'ego Eversa, syna Duke'a, czyli byłego trenera Apollo Creeda i Rockiego. Na nic jednak te przygotowania, bo Wiktor robi z nim w ringu co chce. Jest jednak zbyt nabuzowany i zadaje Creedowi cios po interwencji sędziego, przez co zostaje zdyskwalifikowany. Donnie pozostaje mistrzem, ale marne to pocieszenie, skoro tak naprawdę przegrał i dostał łomot. Wiktor wygrywa kolejne walki i czeka na powrót Donniego do zdrowia, aby tym razem skutecznie odebrać mu pas mistrzowski. Creed jednak stracił zapał do boksu i po przejściu rehabilitacji nie wie, co ze sobą zrobić. Mary Ann zwraca się do Rockiego, aby pomógł jej bękartowi. Balboa przyjeżdża do Los Angeles i wyciąga Donniego z depresji. Towarzyszy mu także przy narodzinach córki. Niestety dziewczynka dziedziczy problem ze słuchem po swojej matce. Donnie za zgodą Bianki zostawia ją samą z dzieckiem i rusza na pustynię, aby skupić się w stu procentach na przygotowaniach do walki. Przechodzi morderczy trening pod okiem Rockiego i młodego Duke'a. Rewanż odbywa się w Moskwie. Donnie jest teraz znacznie odporniejszy na ciosy Wiktora Drago. Wielkolud, nieprzyzwyczajony do tego, że ktoś tak długo stawia mu opór, szybko opada z sił. Wtedy Creed przystępuje do kontrataku i zaczyna go okładać bezlitośnie. Iwan nie może na to patrzeć, więc rzuca ręcznikiem na ring i poddaje syna. Tak więc Donnie nie tylko obronił tytuł mistrza, ale przede wszystkim pomścił ojca. A żeby happy end był pełen, Rocky wyruszył do Vancouver, gdzie pogodził się z Robertem i poznał wnuka, Logana.